Na zakończenie rundy zasadniczej Superligi Tenisa Stołowego zawodnicy Olimpii Unii Grudziądz przed własną publicznością podejmowali obecnego jeszcze wicemistrza kraju Bogorię Grodzisk Mazowiecki. Oglądane spotkanie miało dwa oblicza. Po pierwsze o zwycięstwo w zasadniczej części walczyli Grudziądzanie, po drugie zaś o przepustkę gry w playoffach starali się podopieczni Tomasza Redzimskiego. Bogoria, by awansować, musiało wygrać w Grudziądzu za 3 oczka, licząc jednocześnie na bezpunktową porażkę Polonii Bytom w Zielonej Górze. Mecz rozpoczął się od starcia Wang Yanga z Jakubem Kosowskim. Pojedynek, w którym faworytem był reprezentant gospodarzy, zaczął się dość sensacyjnie, bo od zwycięstwa zawodnika przyjezdnych. Kolejne 3 sety padły jednak łupem Wanga i Olimpia mogła cieszyć się z prowadzenia 1-0. W kolejnym starciu młody Patryk Zatówka musiał zmierzyć się z bardziej doświadczonym Osang Yunem. Gracz z Grodziska nie dał większych szans Grudziądzaninowi, pokonując go w pierwszych dwóch partiach do 7. W trzeciej nieoczekiwanie po wielkich emocjach górą był Zatówka. W czwartej niestety znów swoją wyższość pokazał tenisista z Azji, Bogoria tym samym doprowadziła do wyrównania.
Myślę, że mogę być zadowolony z obu pojedynków. W pierwszym pojedynku, może w pierwszym meczu grałem trochę za mocno w pierwszych dwóch setach, potem trochę zmieniłem taktykę i serwis, trochę było lepiej, no ale przeciwnik był dużo lepszy.
Trzeci mecz okazał się sporą niespodzianką. Naprzeciwko siebie stanęli Konishikai i Daniel Górak. Reprezentant Polski dość nieoczekiwanie wygrał rozdanie pierwsze i drugie, w trzecim po walce przegrał do 8. W czwartym wydawało się, że zawodnik Olimpii doprowadzi do wyrównania w setach. Jednak wspaniała postawa w końcówce Góraka przyniosła wygraną Bogorii, która wyszła w tym momencie na prowadzenie 2-1.
Cieszy mnie, że wygrałem pierwszy raz akurat z Yoshidą, bo wcześniej z nim przegrałem już chyba 3 razy. Zrewanżowałem się, tylko się cieszę z jednego zwycięstwa.
W czwartej partii byliśmy świadkami największych emocji wtorkowego wieczora. Wang Yang stanął naprzeciwko Oh Sang Yuna. Do rozstrzygnięcia tej batalii potrzebnych było aż 5 setów, w których nie brakowało efektownych zagrań. Ostatecznie Wang po znakomitej grze w secie czwartym i piątym wygrał 3-2 i doprowadził do wyrównania 2-2. W tym momencie stało się faktem, że Bogorii nie zobaczymy w fazie play-off Superligi.
Zagrał po raz kolejny tutaj świetny pojedynek. Kto był dzisiaj na meczu, to chyba nie żałował zobaczyć kawał dobrego tenisa. Przegrywał 7-3 w piątym secie i tylko kilka punktów dzieliło Bogorię od tego, żeby nas zepchnąć na drugie miejsce w tabeli. Jednak Wang Yang wytrzymał bardzo dobrze tę końcówkę tego pojedynku.
W ostatnim meczu dnia Patryk Zatówka zmierzył się z Jakubem Kosowskim. W pojedynku, który nie miał już większego znaczenia, młody zawodnik Olimpii ograł bardziej doświadczonego gracza Bogorii 3-1, pieczętując tym samym triumf grudziądzkiego zespołu w rundzie zasadniczej.
Ten rok jest dla niego bardzo trudny. Przeszedł do kategorii seniora plus matura, której poświęcił w ostatnim czasie bardzo dużo czasu.
I to na pewno miał trochę niespokojną głowę, to się trochę odbiło na jego dyspozycji i wynikach, ale teraz już ta presja związana z egzaminami maturalnymi zeszła z niego.
Dla zespołu z Grodziska Mazowieckiego jest to pierwszy sezon od wielu, w którym zabraknie go w decydującej batalii o tytuł drużynowego mistrza Polski.
Nie wyszedł ogólnie cały sezon, jak i puchar, i tak samo liga. No, zajęliśmy piąte miejsce. Musimy wyciągnąć z tego wnioski i przygotować się do następnego już sezonu.
Z kolei zawodnicy Olimpii Unii bardzo chcieli uniknąć półfinałowej rywalizacji z wtorkowym przeciwnikiem, z którym od lat toczyli finałowe boje w Superlidze.
Najgorszy scenariusz by był taki dla nas, jeżeli byśmy wygrali ligę, a i byśmy zagrali w półfinale z Bogorią, która naprawdę ma duży potencjał, mimo że nie zakwalifikowała się teraz, to już wiem, że nie zakwalifikowała się, ale naprawdę jest to klasowa drużyna i od kilku lat walczymy z nią tak naprawdę, z tą Bogorią właśnie w tym składzie prawie o Mistrzostwo Polski.
Ostatecznie po odpadnięciu Bogorii półfinałowym rywalem Olimpii będzie Polonia Bytom, która w fazie zasadniczej z grudziądzkim zespołem zdołała wygrać dwa razy. Najbardziej zacięty pojedynek miał miejsce w naszym mieście.
W Grudziądzu przegraliśmy 2-3, była to super sensacja. Super sensację sprawił Paweł Chmiel, który pokonał Kaja Yoshidę. No i później wygrał drugi punkt z Patrykiem Zatówką 11-9, ale wtedy Van Yang grał na pozycji numer 3.
Pierwsze mecze półfinałowe zaplanowano na 14 maja, rewanże zaś na 21 maja. W tym roku wprowadzono pewną zmianę, jeśli chodzi o spotkanie finałowe, będzie to jeden mecz na neutralnym obiekcie.